Twoja reklama w całym regionie. Telewizja imav. Oglądaj nas na YouTube oraz na kanale Amazing w Twojej sieci kablowej. Tarnów, Dąbrowa Tarnowska, Brzesko, Bochnia oraz okolice. Tylko teraz wiosenna promocja. Skontaktuj się z nami.
Rozpoczęło się wielkie odliczanie do Światowych Dni Młodzieży. Niecałe 500 dni dzieli nas od tego wydarzenia. Uroczystości odbędą się w Krakowie i potrwają od 26 do 31 lipca 2016 roku. O wspólnym zgromadzeniu młodych z całego świata jest w Polsce coraz głośniej. Również diecezja tarnowska w związku z przygotowaniami do tego święta ma więcej pracy.
Postawiliśmy sobie dwa główne cele. Pierwszy to jest cel taki, aby wykorzystać ten czas, który nam daje Boża Opatrzność do Światowych Dni Młodych, do pobudzenia naszego duszpasterstwa. Duszpasterstwa w konkretnych parafiach, a więc ilościowy, jakościowy rozwój duszpasterstwa. Natomiast drugi cel, który sobie postawiliśmy, to jest przygotowanie tygodnia misyjnego. W tych naszych przygotowaniach są synaje, takie diecezjalne spotkania, które mają też za zadanie przede wszystkim zgromadzić młodych ludzi, zintegrować ich, aby dać im możliwość formacji, dać im możliwość przeżycia wspólnoty, uwielbienia pięknej Eucharystii, ale również, <clears throat> żeby też w poszczególnych regionach, bo one będą się odbywać w różnych regionach diecezji, dać też możliwość organizowania pewnego wydarzenia, które będzie takim przedbiegiem tego, co będzie działo się w przyszłym roku.
Dodajmy, że pierwszy Synaj to diecezjalne forum młodzieży, które rozpocznie się w najbliższy piątek. Więcej informacji o wydarzeniach towarzyszących spotkaniu młodych w Tarnowie podamy już wkrótce.